Dziennik Morgana. Morgana, Morgan Freeman w Diablo.
O człowieku.
Trz, jakie fejmy tutaj na kanale LamGamestv.
Przecież to nie ma najmniejszego sensu. Co przegapiłam, wujku? Co powinnam zobaczyć?
Myślałaś, że jesteś sprytna, że nas przechytrzyłaś. Jeden po drugim nasi bracia wpadli w twoją pułapkę. Ale nie ja. Pokonam cię. Wiem, że czarny kamień dusz jest kluczem i będzie tylko mój. Wkrótce moje armie wymaszerują ze zniszczonej góry, spustoszą ten świat i zmiażdżą wszelki opór. A moje sługi znajdą kamień, gdziekolwiek go schowasz. Wtedy ostatecznie Azmodan zapanuje jako najwyższe zło.
Leo, wszystko dobrze? Mów do mnie, dziecko.
Areat. Demony przybędą z krateru Areat.
Wybawiłam Kaldeum od Beliala i jego fałszu. Pozostał jedynie Azmodan. Wysyła na nas swoje armie z serca krateru Areat. Od apokalipsy chroni nas tylko twierdza bastionu. Nie dopuszczę do jej upadku.
Tak więc, siemano, witamy serdecznie.
Eee. E, Diablo trzy znowu w akcji, jesteśmy w trzecim akcie, mróz nas dopadł, zimno dzisiaj na dworze, bo tak miało być właśnie i obejrzeliście sobie fajny film, dobrej jakości w, w H D, nie? <laughs> I to właśnie tak. I tutaj właśnie Azmodana musimy rozwalić sobie, no bo takie po prostu są zasady właśnie w trzecim akcie i dobrze, co my mamy zrobić? Po...
Zapalać ognie sygnałowe.
No dobra, to, to ja poproszę zapalić ogień. Gdzieś tu jeszcze będzie jakiś ogień?
No, będzie ich pięć.
No tak, ale to w zbrojowni?
Przejdziemy przez zbrojownię i wyjdziemy na...
Dworze.
na dwór, no. Można to tak nazwać.
A tutaj jest coś, to jest miasto całe.
<clears throat>
A, Adria!
No jest.
No to wszyscy przybyli. I co?
Tu jest jakby miasto główne tego aktu, no.
Teraz? I rozumiem. I fajne, bo jest zimowe.
No jest zimowe.
Nie mówiłeś mi, że będziemy w zimę.
<laughs> A co, miałem ci spoilować?
Tak.
I to jest właśnie miasto, tylko że to miasto jest jakby, no, w twierdzy, nie? W środku. Więc to jest...
A, czyli jak, jak Watykan.
No nie do końca, bo to jest środek zamku, tak? To jest zamknięte w zamku, w twierdzy jesteśmy.
W twierdzy jesteśmy, Stronghold.
Tak, i teraz wychodzimy z twierdzy.
O, już jest nieprzyjemnie.
Tak, Asmodan do nas mówi coś, ale my mamy go głęboko w poważaniu.
No tak, bo musimy tutaj rozwalić wszystkich kolegów. Bo tak nie może być, że wiesz, że tutaj są, tam wiesz.
A no! Dobra, za... Wiesz, to się nie liczyło jako zapalenie.
Dlaczego?
Nie wiem, zapytaj się ich.
Yy, dobra, notuję. <laughs> Blizzarda się zapytam. Człowieku, wszystko musi być ustalone. Nie no, ogólnie fajnie, fajnie, że wiesz, nie ma takiego zbędnego pierdzielenia, tylko od razu przeszli do konkretów, wiesz, o co chodzi.
Tylko w złą stronę idziemy z tego, co patrzę na mapkę.
Nie no, no tak, dobrze.
A, bo tu jest odkryte tam. Aha, bo tu musimy gdzieś tam wejść chyba.
Tak, yy, mimo wszystko fajnie, że od razu się zaczyna od akcji, wiesz, że nie masz zbędnego jakiegoś a bla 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 bla, tylko wiesz.
No ale fuck it, nie? A. No tak. W sumie racja. O, i, i idziemy na górę.
I tam na górze będziemy zapalać ogień. Będziemy puszczać sygnał sos.
Tak. Znaczy...
Ciekawe jaki ten sos.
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 Może duński.
Może.
<laughs>
Ciekawe, czy oni kiedykolwiek jedli hot dogsy z C P N-u.
Nie wiem, słuchaj.
<laughs> Jak nie, to szkoda, naprawdę. Wiesz?
No na pewno.
Trzeba kiedyś Blizzardowi wysłać. Wiesz, tak wiesz, zapakuje się normalnie w paczkę.
No podejrzewam, że taki sos duński to mogli mieć okazję, bo jednak sos duński nie tylko jest na tym.
Ej, ale... Na C P N-ie?
No.
No co ty gadasz?
No co ty gadasz? No przecież mam w lodówce, to wiem.
No ale dobra, ale to... No ale co, Fanexu masz?
No a jaha.
No właśnie, a myślisz, że oni tam w Ameryce mają Fanex?
Kurczę, ale to jest...
To nie jest.
Jezu, pomyliłem. Patrzyłem na twoją postać, myślałem, że to moja.
No tak myślałem właśnie. Fanex to jest Fanex, wiesz?
O, level zdobyłem.
To jest jedyna firma w swoim rodzaju, bo tak, tak gównianej firmy to nigdy więcej nie było i nigdy nie będzie, tak?
No ja wiem. Ale że co, nie wiem co.
No lubisz tak bardzo Fanex?
No nie wiem, no sosy są spoko.
No właśnie. I, i tyle.
No i co? No kurczę, no a co tu więcej lubić?
No nie wiem.
No właśnie.
Derwiszowa.
No to i tak dla ciebie coś.
To dla mnie? No to ja się bardzo cieszę.
Podejrzewam, że tak.
Dobra, wiesz, ja idę rozwalę tego... Mm, dobra, już nikogo.
To ja sobie sprawdzę level. O, nie tu. <clears throat> Tu. Mm.
A, słabo. Pierwsza strzała może rozpaść się na kilka.
Spoko, niech będzie i tak tego nie używam.
A.
No, tego to nie będę używał raczej na pewno.
No nie, to przecież będziesz używał tylko to, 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 to kałacha. To już jest oczywista oczywistość.
Kałacha, tak jest.
Jeszcze na B masz, nie?
Bombardowanie.
Ta. A to też nie. Pożegnalny prezent.
O, to może być fajne.
Bo w tył?
Tak, i zostawiam pułapkę jeszcze.
No wiem.
Zobaczymy. Wielostrzał.
Wielostrzał. Lepszy niż ostrzał na pewno.
No, no już tak, już to przerabialiśmy.
Tak? Przerobiliśmy to?
<laughs> Mhm. Bo że jest nie tylko jeden strzał, tylko wiele strzał.
Wiele strzał, no tak, no to jak sama nazwa wskazuje, <laughs> powinno być lepsze.
No ale co?
Coś stało.
No nie robi tego salta.
Bo może źle zra...
A, bo to o to chodzi.
Już wiesz, o co chodzi?
Znaczy nie. <laughs>
No stary, twoja puenta... O, patrz, kogo przywołałem.
O, tak, przydupasa.
Ciecia malinowego, no. Niech sobie pochodzi trochę. Sakwa Morgana. Dziennik Morgana. Morgana... Morgan Freeman w Diablo.
O człowieku.
Jakie fejmy tutaj na kanale LamGamestv. Morgan Freeman przychodzi. Hi Morgan! Hi!
No co, no nie cieszysz się, że Morgan przyjechał?
Cieszę się, normalnie, słuchaj, powiedz się, się tak strasznie cieszę, że mam okazję poznać Morgana Freemana.
<laughs> Jak się z tym czujesz?
Po prostu fantastyczne uczucie.
Fantastyczna sprawa, no nie? Możesz to sobie zapisać w pamiętniku.
Fantastyczna sprawa. Mogę, dzięki.
Dzień ten i ten, widziałem Morgana Freemana, przyjechał do mnie.
Dobra.
W telewizorze mnie był Morgan Freeman.
Cześć.
<laughs> To nie każdemu się zdarza takie coś, wiesz, żeby mieć Morgana Freemana jako znajomego.
Nie no, wiadomo, no.
Ciekawe, czy dodacie potem na fejsie do znajomych.
Ciekawe, czy ciebie doda. Ciekawe, czy zasubskrybuje kanał.
Nie wiem. Nie, no to Morgan już dawno subskrybuje.
Dawno już subskrybuje?
Dawno on tylko tak specjalnie wpadł, wiesz, z wizytacją teraz, nie?
A, widzisz. Aha.
No tak subuję go, a to mówię, wpadnę, zobaczę, odwiedzę.
Aha. Aha, aha, w ten sposób.
I wpadł, zobaczył, odwiedził, zapamiętał, popatrzył i poszedł.
No dobra.
Wiesz, o co chodzi. Wiesz, co mnie najbardziej dołuje? Że ta moja babka jest taka, że patrz, ja mam tą pukawkę, nie?
No. No, a ona i tak wali z rąk.
A no?
No Jezu, no życie.
Nie, no to mi się nie podoba. Może ten mnich działa jak mnich w Final Fantasy. Że on nie powinien mieć broni, wtedy jest lepszy.
Ale już też to przerabialiśmy.
No wiem, ale tak wracam, bo może po prostu nowi widzowie przyszli i nie rozumieją.
Aha.
Nie rozumieją przekazu, o co chodzi. Dlatego powinniście obejrzeć wszystkie poprzednie odcinki, aby zrozumieć ileś,
Aha, w ten sposób. Całe dwadzieścia... <laughs> Ileś.
dwadzieścia ileś, abyście zrozumieli właśnie puentę całą, o co nam chodzi tak naprawdę. Bo tak to po prostu jak jesteście nowi, pozdrowienia dla nowych widzów,
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
dla starych też, a szczególnie dla Morgana Freemana, yy, to możecie nie zrozumieć po prostu naszego przekazu.
No wiadomo, no bywa.
No, ale wy jesteście ogarnięci, także skumacie, ja w was wierzę wszystkich. Także będzie git, będzie git. Yy, dobrze. Mamy tutaj strasznie dużo e, przeciwników.
Oj tak, tu jest przeciwników sporo.
Strasznie. Strasznie, człowiek. Jakbym sam grał, to bym miał trudniej.
No to na pewno, ale podejrzewam, że i tak byłoby ich mniej. Bo jednak im jak się zwiększa liczba graczy, to wtedy ilość przeciwników też się, też się zwiększa, żeby dostosować poziom trudności jakby do tego, co...
Jest ile przeciw się dzieje na ekranie. Znaczy, co, no, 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 no to uprośćmy to, nie?
Hmm, w uproszczeniu, no. <clears throat> Wiadomo, o co chodzi.
E, no to także tutaj Blizzard się... Po co to za kuleczki?
Eee, ja zabrałem.
A.
A, zabiło mnie? Nie, zamroziło mnie.
Gdzie ja jestem?
Ale zebrałem karwasze jakieś takie legendarne i jeszcze pas zgarnę.
No właśnie widziałem. Ale to pas, mocowanie posoki, człowieku, będziesz...
Będę mocował po sokach.
A ty po sokach dopiero, właśnie. To słaba, soki dali?
Kurczę, dzwoń do Blizzarda, mówię ci.
<laughs> Gdzie są soki?
No nie, mam lepszy.
<gasps>
No zobacz, mam lepszy.
No ty tak.
Tyle, że zręczności nie ma w tym moim, ale jest lepszy.
No ale dla ciebie są lepsze, nie?
Ale to mnie, to mnie ciekawi. A, to też mam.
A sprzęt Gundo masz.
Co, kolejny?
Wow.
Wow! Wow!
Wow.
No to wyrzuć mi chociaż ten pasek, no.
O. O.
O!
Ło, jaką mam pelerynkę.
No. No ale ty jesteś fajny.
Człowieku.
No ale ty jesteś fajny.
No wiem.
Ja mam same takie gówna. Smuteczek.
Wiem, że chcesz, żebym ci wyrzucił to.
No wyrzucaj to łobuzianie. Gundo mam. Chyba.
Ale...
Ale wyrzuć. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Sabat. <laughs>
Sabatony? Poważnie? Poważnie? Sabatony? O.
To też chcesz, tak?
Tak.
No. Będziesz miał więcej tego. Yy, zręczności niż ja. Pewnie.
No może tak być, słuchaj.
trzysta dziewięćdziesiąt osiem masz, ale jak założysz, to... A nie, ty masz lepsze.
Ja mam lepsze.
Znaczy więcej zręczności, ale ten, ten jest, wiesz.
Tak. Mocowanie po... No, no.
No to już troszkę ci się poprawi, słuchaj.
Troszkę.
czterysta dwadzieścia pięć.
No i dalej chyba nie mam co zmieniać nawet, nie? Bo resztę mam dobrą. Resztę mam najlepszą wręcz bym rzekł.
To nieźle.
Także...
czterysta dwadzieścia pięć. czterysta trzydzieści trzy.
A dobra, intuicja? O kurde. Eee, nieduża różnica.
<laughs> Ale jednak, ale jednak.
Ale jakie z nas debile są, tyle zręczności, a mózgu nic, ty.
No kurczę, no o to chodzi w takich postaciach. Przecież wiesz, że nasze obie postacie są na zręczność. Ej, dlaczego my w ogóle omijamy zapalarkę?
Zapalniczkę?
No już jesteśmy przy tej, to już tą zapalmy, ale później się wróćmy.
No to już zapalmy ją, no. Czekaj, bo tu jest ekipa.
O, tu jest ten fajny.
Ta, ta naprawdę bardzo fajny, duży na pewno jest.
No, jeszcze wypływa przeciwników.
To może... To trzeba go... No, już, już poszedł, wiesz?
No bo jego się nie da zabić, tylko trzeba go przepędzić.
Dobra. Ja zapaliłem ogień.
Dobra.
A patrz, jak od razu przyszli.
A, tak, bo oni przychodzą od razu.
Ale od razu, szybko.
No i pilnują tego, nie?
Szybko, strasznie, to jakiś teleporter.
<laughs>
Może mieli Smerfo teletransporter.
Może.
I też ci, co nie wiedzą, o co chodzi, to muszą obejrzeć poprzednie odcinki.
A ja mam do ciebie pytanie. Yy, słyszałem gdzieś, że coś miałeś jakiś zrobić serię ze Smerfo Teletransportera i jakoś nie widzę jej na, na twoim kanale.
Co tam u ciebie słychać? Ale to wiesz co... A gdzie, gdzie ty to słyszałeś?
Słuchaj, w poprzednim odcinku na przykład, znaczy w kilku, ileś tam odcinków wstecz.
A, no ale skąd wiesz, że jak nagrywamy ten odcinek, to tej serii nie ma? <laughs> Masz rację, słuchaj, nie? Nie no, grasz to graj, nie? <laughs> Znaczy, no co, no co, no, no bo,
No co, co grasz to graj? Tłumacz się widzom, widzowie tu oczekują. Najmłodsza fanka, lat cztery.
no bo miało ta, no sorry, <laughs> no, no,
Tłumacz się, tłumacz się. Ona tu wyczekiwała na pewno, mogę się założyć.
no bo, no bo tak,
No bo tak, to nie jest wytłumaczenie, to unsub i dwa na dziesięć. W- możesz tu wrócić?
nie,
To wró-
nie, <laughs> zachciało ci się rozpatrywać Sperfo teletransportera, to, bo co?
wracaj tu, bo ja cię proszę, bo tu coś może być jeszcze.
No. Albo nie.
Albo tak.
Albo nie.
Albo tak.
Albo nie.
No ale przeciwniki są.
No i tam dwóch typów.
No i dobra, dwóch typów, wiesz. Zawsze dwóch typów, słuchaj.
A nie, i ty weź już o tym smerfo teletransporterze.
Dalej idziemy. Miałeś, obiecałeś, że zrobisz serię i obiecałeś.
Nie obiecywałem, powiedziałem, że może będzie.
Może będzie. Nie ma może.
No, no powiedziałem tak.
Ale nie ma może.
Bo co?
Bo to. <laughs>
To nie jest wytłumaczenie, wytłumacz się teraz dlaczego. Zobacz, co tam się na dole dzieje.
Dlatego, bo... No niezła masakra jest, no ale my jesteśmy na górze, a oni są na dole.
No i dobra, <laughs> i co? I tak ich zostawisz?
No niestety, no życie. Nie wszystkich się da uratować.
No dobra.
Jakiś frajer przyleciał?
Słuchaj, nie wiem, co będzie z tym Smurfem, nie? Może teletransporter? Ale nie, nie chcę nic, nie, nie. Bo potem będzie, że rzucam słów na wiatr. A ja nie chcę rzucać słów na wiatr, to nic nie obiecuję, nie?
No dobra. Niech ci będzie.
Wiesz jak jest.
Powiedzmy, że ci wierzę, ale i tak ci nie wierzę. Ale powiedzmy, że ci wierzę.
No to po powiedz tak. Powiedz, powiedz to, wierzę ci.
No, powiedzmy, że ci wierzę.
No, powiedział, że mi wierzy.
Ale jednak ci nie wierzę.
No nie, no to się domyślam, nie?
No to dobrze.
Ale no, to powiedz. <laughs> Nie, nie, nie. No, fajni przeciwnikowie.
To byłaby dobra seria, mówię ci.
A dalej drążysz ten temat.
<clears throat> Oczywiście.
Ciach bajera już. No już, no nie męcz mnie, no.
<laughs>
<laughs> No, no terroryzm wprowadzasz tutaj, wiesz? Czuję się taki osaczony.
No ktoś musi.
No dlaczego ja?
No nie, nie wiem dlaczego tak, tak to padło, no życie.
No nie, no naprawdę przykro mi jest, przykro mi.
Życie.
Smuteczek. Dwa na dziesięć.
<laughs> Przed trzysta jeden.
<laughs> Tak.
Dobra, ja zapalam, bo oni się pojawią i pomogą.
No dobra, to ja go rozwalam tego dużego, nie?
To ja ci pomogę.
Ja już nie muszę. Znaczy <laughs> nie musisz. No patrz, zostały nam jeszcze dwa święte ognie do zapalenia, bo czuję się jak trochę jak na olimpiadzie, wiesz? Jak ten kurde co biegnie z tą pochodnią i musi to zapalić. Stop.
Co?
Czym oni to zapalają?
Zapałkami.
Dlaczego nie mam w ekwipunku zapałek?
Może masz. <laughs>
<laughs> Nie no, poważnie, wiesz? Po prostu no, no słabo.
Chodź tu.
Dlaczego tu?
No bo tu jest taki mały kawalunteczek, żeby mapę odkryć, nie?
No dobra.
O, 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 o.
O, ty jakiego miałeś farta wielkiego, ogromnego, naprawdę.
No właśnie widziałem. Tam zobacz, jaki bysior fajny na dole jest.
Dalej jakby cię... No właśnie widzę się, Bysiorze.
O, napierdziela.
Ale co by się stało, jakbyś tam y, wpadł?
Nic, bo nie mogą tam wejść.
A, to wszystko było ustawione. Aby tylko efekt specjalny zrobić.
Patrz.
No nie, zawiodłem się na Blizzardzie. Kolejny raz.
Chyba kolejny raz musisz kolejny powód dodać, po co że
Jej, oni to naprawdę nie wytrzymają. Po prostu wiesz, ile ja za roaming zapłacę? Zapłacę?
No na pewno dużo.
No, jak nie więcej. Nie można tego w mailu?
<laughs> Taniej?
No ale wiesz, na maila to jeszcze będziemy... Może gdzieś zaginie po drodze na poczcie.
Nie, no tak może, no tak, przecież będziemy to pocztą polską tego maila wysyłać. No wiesz, wiesz o co chodzi, nie?
No wiem, ja, ja wiem.
A chyba że wyślemy googlowską.
Pocztą googlowską?
Pocztą googlowską.
No to działa taka w Polsce?
Tak.
Człowieku, to ja, nie, ja nic nie słyszałem.
Oddział, o, oddział Google'a jest w Polsce.
No jest.
Wiesz gdzie?
W Warszawie.
No i tam zanosisz im i prosisz, żeby wysłali to do Blizzardu. Bo oni się z Blizzardem znają.
Tak? Tak?
Tak.
To nieźle.
Tak było właśnie, tak słyszałem. Właśnie.
Infectus.
Infectus, dręczyciel dusz właśnie. I on, on akurat nie zna się z Blizzardem, oni po prostu do niego zadzwonili, do tego Infectusa i się zapytali, słuchaj, użyjemy twojej nazwy, twojej postaci w grze. On mówi, dobra, no nie?
Aha. Tak, zgodził się? Jaki frajer.
Zgodził się, no przecież widziałeś go. No to musiał się zgodzić, nie?
No widziałem, no. No dobra, ale może się nie zgodził, a...
No oni i tak dali, to wtedy, wiesz, nie, no Blizzard frajer, frajeruje, ale bez przesady, nie?
A może i tak dalej i wiesz. Tak? Tak, tak myślisz?
Tak, jeżeli chodzi o kwestię pieniędzy, są uczciwi, no nie?
Tak mówisz?
Poprzedni kontrakt mi wypłacili, także są uczciwi.
A, no to dobrze.
No, yy, bo ja brałem udział w, w robieniu Diablo pierwszego, no nie?
Tak?
Tak, jak obejrzysz dobrze napisy końcowe, to jest tam tak.
No.
Lecą napisy.
No.
Jest pierwsze nazwisko, tam jest P, w drugim jest A, w trzecim J, w czwartym D, co jest po cztery, w piątym D, już było D, <laughs> teraz jest A i w ostatnim K.
No. Tak? Aha. <laughs>
I jak połączysz to odpowiednią linią, to ci wychodzi pajdak.
No dobra. No strzeliłem.
No właśnie, także tak było. Ja brałem udział w Diablo pierwszym i wiesz, oni myśleli, że mi nie będą musieli zapłacić, no nie? A ja gram, patrzę, są te napisy, no nie?
Aha. No.
I właśnie patrzę, myślę, myślę, zapamiętuję, łączę to, no nie?
Zapamiętuję, widzę. No.
Wyłączyłem, patrzę, pajdak.
No.
I ja nic z tego nie dostałem. No to dzwonię, no nie?
No.
Ja wtedy taki mały jeszcze byłem, przecież jak wyszło Diablo pierwsze.
No.
No i halo Blizzard, bo kurde, ja tu pajdak jest, a ja floty nie dostałem. A oni, sorry Pajdi, sorry Pajdi, my ci wysyłamy kolekcjonerkę Diablo jeden. Dostałem wersję na płycie i na dyskietce, no nie? Bo kiedyś to był eksklu- ek- ekskluzyw w czasach C D dostać grę na dyskietce.
No. No.
I właśnie zrobili wtedy mi przelew.
No widzisz. Ile hajsu zgarnąłeś za to?
A tego już nie mogę powiedzieć, bo bym musiał zginąć. Powiedzieli mi, my ci zrobimy przelew, ale nikomu nie.
Aha.
Także ja nikomu nie mówię.
Aha.
Wiesz, jak oni się zachowali fair wobec mnie, to ja będę fair wobec nich.
No widzisz.
Wiesz, o co chodzi.
No wiem, słuchaj.
Taka uczciwość ludzka normalnie, nie?
No tak.
Ale...
Zobacz tam w tle ile kurczę zapierdziela ich, jak się zabłyśnie.
A to niech błyśnie.
Widzisz?
Nie. O!
Sporo.
Stary, jest ciężko, wiesz?
No niestety jest.
Współczuję tym na dole, bo mają naprawdę przeje... źle mają.
Ty się nie cierp... Nic nie martw, bo my tam też zejdziemy.
Nie. Nie, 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 nie ma takiej możliwości, żebym ja tam na dół zeszedł.
No to jeszcze się, żebyś się nie zdziwił.
Szłe. Ja się zdziwię.
W końcu mantrę włączyłeś, widzę.
No a to już dawno.
To jakoś...
To już od połowy poprzedniego odcinka.
To?
Tak.
To nieźle.
Tak było.
No kurwa.
No, o, znowu ekipa. No to nie, to ja tam wpadam, ja tu w wir walki wpadłem. Wpadł przy...
Oj, zamroziło mnie.
Oj, a mnie nawet wyziębiło. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
I chłodno było.
Kurczę, no.
O, aha. Change your battery, kurde.
Ech.
Czy habla podłączysz?
Kabla podłączę.
Także stał się problem natury technicznej, to ja was teraz muszę pozabawiać trochę, no nie?
Zabawiaj, zabawiaj.
Przez ten czas ja was pozabawię. Wiecie, jak się nazywa Rastaman, który jest pedofilem? Nie wiecie, to ja wam powiem. Pederasta. <laughs> No miałeś już to podłączyć, bo mi się żarty pokończyły.
Dawaj, dawaj.
No, no nie wiem, no. Nie wiem, co wam więcej mogę powiedzieć. Słuchajcie, tak właśnie wychodzi w życiu, że nigdy nie wiadomo, co trzeba powiedzieć, jak się stanie nieoczekiwana sytuacja właśnie, gdy padną baterie. Dlatego ja kupuję Duracelle, no nie? Wiecie jakie? Takie, że jak przyciśnie się z jednej i z drugiej strony, to pokazuje pasek, pasek pokazuje właśnie. I jak jest bardzo napełniony, to jest dobrze, jak jest mało napełniony, to jest źle. To taka, wiecie, kwestia techniczna. Jakbyście chcieli na przyszłość kupować dobre baterie, to kupujcie właśnie te. Mów coś, bo podłączam.
Yy, no, puk, puk. <laughs> Nie, żartuję, nie znam żadnego kawału.
Nie znasz żadnych kawałów o pukpukach?
Nie.
No właśnie.
Satanista.
I co?
Nie wiem, nie pamiętam. Nie wierzę, jak Boga kocham, czy coś takiego.
A. <laughs> Słuchaj, ty pranie wyschło mi aż.
No to dobrze.
No. <laughs> Nie postarałeś się, wiesz?
No mówię, że ja nie znam tych kawałów.
Nie, no dobra, no.
Puk, puk.
Puk, puk.
Może ty znasz jakiś kawał puk, puk.
Ja nie znam żadnych puk, puk, daj ty mi spokój. O kot puk, człowieku, kiedyś trzy razy pomyliłem pin.
Naprawdę?
No. Wiesz, co musiałem zrobić?
Pisać kartę.
No. A wiesz, gdzie był kod puk?
Na karcie.
Jest na karcie?
Znaczy na, na tej, co wyłamuje się z niej.
No.
No.
A wiesz, gdzie ta karta była?
W śmietniku.
Nie, na szafie.
No i co, miałeś problem z dostaniem się na szafę?
No tak, bo trzeba było wziąć stołek i wejść.
Straszne.
No.
Normalnie przerażające, człowieku.
I stary, wiesz, jak się bałem?
No. Bałeś się?
Bałem się strasznie, bo ja strasznie nie lubię stawać na stołkach, ani na drabinach.
Naprawdę?
No. Człowiek.
Masz lęk wysokości?
Nie, mam lęk niskości.
Nis, nis, niskości.
Niskości. Niskości, ja muszę być wysoko. High life, rozumiesz?
A, highlight. No tak.
<laughs> No.
Gwiazdor highlight. Ten za, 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 czego?
Ty, ale fajny ty taki spaślak.
Się pojawił.
O kurde, pa, co mu się dzieje?
Ta, spaślak.
Ty, pa jakie ma widelce klimatyczne.
No, za długo to on nie poszalał.
No.
Dłużej się level zdobyłeś. Dłużej się robił niż, kurczę, walczył.
Taki właśnie był, nie? To, to umiejętności. Dzień dobry. Tak, wewnętrzne sanktuarium bez... Tak! Regenerują ci się punkty życia, jak jesteś koło mnie. I mam...
Nie, jak odpalisz te sanktuarium.
No. I tutaj...
O, to jest fajne.
No i nie będzie przydupasa.
Będzie.
Nie.
Przydupas jest pod B.
No przecież wiem. Przełamująca... Tak, nie mów, że przełamująca fala się zrobiła.
No.
Drugi ten. Wstrząs, wrogowie trafieni tak. Nawet nie przeczytałem, ale to był dobry atak.
To nieźle.
Człowieku. Co my mamy zrobić? A!
Odpal tą mantrę.
Nie mogę. Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo mam za mało hejtów.
A, przecież wiem. <clears throat>
Dobra, została nam tylko jeszcze jedna lo, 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 lokacja.
Jedna została? Ta, ta, ta do zapalenia?
Ta. Ta. Ta, nie widzisz, że drzwi są?
No ale te drzwi już były kilka razy przecież.
No tak, ale to są właśnie te specjalne drzwi.
To nieźle.
No właśnie tak wiedziałem. No już wszystkie są podpalone, wiesz? Włączyłem tą mantrę uzdrawiania, wiesz?
No jeszcze musimy znaleźć jakieś... A, bo on... Ty, patrz, miałeś rację, musimy tam dojść, gdzie...
Gdzie są te drzwi? No mówiłem ci.
No. A ten kawaluntek?
A, tu jeszcze jest jakiś... No patrz jak się, patrz jak się schował skubany.
Skubany, no.
Ja to się nie spodziewałem takiego, wiesz, przebiegu spraw. Nigdy bym się nie spodziewał. Ale tak się stało. Tak się stało, także dobra. Yy, już.
No to dobrze, słuchaj.
To dołem dawaj tutaj.
<clears throat> No, no przecież nie górą.
No ja właśnie myślałem na początku, że górą pójdziemy, wiesz?
A to naoko naokoło.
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 Znajdź sierżanta Dalena na górnych obwartowawniach.
Wizja Azmodana.
Co? A, tu. No tak, no ale to wiesz. Wiesz.
Wiesz.
Ty to wiesz.
Wiem. <laughs>
Zadanie wykonane.
No, no i git.
No, ja dostałem straszliwy powalacz.
Ja niezawodną sakwę.
Wszyscy są zadowoleni.
No.
Zagadajmy się, co to było do diabła. Iluzja, stary. Illusion, nic więcej. Kapatulty spustoszy... <laughs> Kur... Czy...
Kapa, kapatulty?
Przeczytaj te dwa pierwsze wyrazy szybko.
Katapulty spustoszyły.
By.
Spustoszyły.
Spustoszylę, widzisz? Kapatulty spustowyłyby. Nie wiem, ja wchodzę do kamiennego i...
Nie, nie wchodź. Ja się boję, ja się trochę cykam.
No dobra, to poczekamy tu.
<laughs> To spuentuj to może.
Dobra, także to był kolejny odcinek z Diablo trzy. Na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt.
No.
Białą. Na czarnej nie chodzi. <laughs> Także pamiętajcie, że każdy odcinek LamGamestv jest od poniedziałku do piątku, a nawet i do niedzieli o siedemnastej trzydzieści, a do tego w weekendy o ósmej rano. A tymczasem, no dobra, dokończ.
No, także... Yy, subujcie, łapkujcie i oglądajcie nas.
Trzymajcie się.
Na razie.
Cześć. Eee, jebu.